Kim jest ta? Dzień piąty. Kocham Cię. Ten krótki zwrot wypowiadany przez wszystkich ludzi na świecie. Ile razy dziennie on pada na całej ziemi. Gdyby wszystkie kocham Cię spisać do ksiąg i umieścić na półkach, to zabrakłoby miejsc na powstawanie nowych bibliotek. W życiu Miriam pewnie też nie był on obcy. Wychodził z jej ust w stronę Boga i w stronę człowieka. Rano unosił się głos w synagodze: Boże, Ty Boże mój, Ciebie szukam, Ciebie pragnie moja dusza, za Tobą tęskni moje ciało. Wieczorem zaś, opowiadając o swoich miłosnych uniesieniach wśród kobiet palestyńskich, z ust Miriam słychać było słowa: Miły mój, znakomity spośród tysięcy. Oczy jego jak gołębice nad strumieniami wód. Postać jego jak Liban, wysmukła jak cedry. Tak mogła mówić słowami pieśni nad pieśniami o swoim narzeczonym. Aż pewnego wieczoru usłyszała od niego: Kocham cię. I nie zawahała się odpowiedzieć: ja ciebie też. Jak inne dziewczęta posmakowała radości spotkań, przeżywała momenty złożone ze zdumienia i łez, drżenia i wątpliwości, czułości i obaw. Ujęta miłością do Boga potrafiła zatopić się w ten sposób w miłości do człowieka. Myślę, że może stać się wzorem kochania. Jej miłość, jej zakochanie jest recytacją dwóch wersetów psalmu jednocześnie. Jeden skierowany do Boga, drugi skierowany do Józefa. Doskonale wie, co to być zakochana. Przeżywała to jako nastolatka. Jej doświadczenie miłości, jej doświadczenie zakochania może rozświetlić moją ranę w wyniku jakiegoś złego wyboru, w wyniku porzucenia. Jest fenomenalną orędowniczką miłości do Boga i wspomożycielką miłości do człowieka.